Cześć, przyjechał do nas Marcin, przywiózł swoją konsolę P S pięć i opisze nam pokrótce problem.
Cześć, przyjechałem z konsolą, która ma rok czasu. E, przez cały rok stała na pionowo, zaczęło przez ostatnie dwa tygodnie co jakiś czas po prostu gasić. Po ponownym włączeniu wszystko działało dobrze, no ale to już zaniepokoiło mnie, więc przyjechałem do Was, e, żeby sprawdzić i jak się okazało, trafiłem w punkt, bo tak naprawdę to był ostatni moment, żeby przyjechać i wymienić ciepły metal na procesorze.
Konsola od widza. Przyjechał specjalnie z Warszawy, żeby zrobić standardowe spa. Mamy tu model C F I dwanaście szesnaście, czyli ostatniego fata. I zobaczcie, konsola była naprawdę bardzo mało użytkowana. Spójrzcie, jak wygląda ciekły metal. Tak jak Wam wspomniałem wcześniej, degraduje się z czasem, zależnie od tego, jak trafimy. Tutaj już było naprawdę niebezpiecznie. Za niedługo konsolka zaczęłaby walić różne problemy, bądź by się nawet uszkodziła.